Witam serdecznie, kochani, na czytaniu tygodniowym. Lecimy troszkę późno, niedziela, troszkę późno. No ale cóż, tak to jest. Słuchajcie, <clears throat> zanim zacznę horoskop, to dla tych, którzy są zainteresowani, będę prowadziła warsztaty, kurs tarota tak intuicyjnego, ale jednocześnie <clears throat> dla tych, którzy chcą na przykład stworzyć swoją własną wyrocznię, tak? Mamy 106 kart. 106 kart, wybieramy 56 lub 52, to w zależności od osoby, której będzie potrzebne. Karty, no tutaj musiałabym pokazać, jest ich tutaj, słuchajcie, ogrom. Ja tutaj tak Wam pokażę z bliska, żebyście sobie zobaczyli. Mniej więcej, nie wiem, czy widać, ale to są karty, które stworzyłam, tak? Mam tutaj kilka niestety <laughs> drogi to interes, ale coś nowego trzeba zacząć trzeba robić. Natomiast każdy, kto będzie chciał wziąć udział w takim kursie i będzie chciał stworzyć swoją własną talię wyroczni, tak? Czyli z tych 106 kart wybierzecie 56 lub 52 karty i tutaj opiszemy, stworzymy razem i tutaj będą, myślę, że te karty będą Państwu bardzo mocno towarzyszyły, będą z Państwem współgrały jednocześnie, ale o tym będzie oddzielny filmik. Natomiast na tarotowe igraszki, czyli nauka tarota, prawdopodobnie będzie to 1 i 2 marca. Zapraszam serdecznie osoby zainteresowane na naukę, tak? Na naukę kart tarota, czyli tutaj od podstaw. Od podstaw będzie to sobota, niedziela. Zobaczymy, bo może być jeszcze i piątek, bo jednak nie zawsze starcza na to czasu. <clears throat> Ale zobaczymy, jak to będzie. Dobrze, to na chwilę obecną tyle. Lecimy baranki. Co dla baranków na ten tydzień? A baranek się coś zostawia za sobą, idzie po nową miłość, nowe uczucie, nowe doznania, coś nowego. Coś idzie, coś tam się rusza u Ciebie, baranku, chyba w pracy też jednocześnie. Pod koniec tygodnia coś się ruszy, ale na początku coś trzeba będzie odciąć, zostawić, od czegoś, przepraszam, najmocniej od czegoś się odżegnać. No jak zwykle najadłam się orzechów i teraz problem. Ale tak to, kochani, jest. Lecimy, nie jest źle tutaj. Wielka intuicja. Wielka intuicja u barana. Oczekiwanie na zmiany. Ale też, drogie baranki, zwracamy uwagę na pęcherz i na układ rozrodczy, tak? Czyli wszystko, co wokół układu rozrodczego, zwracamy na to uwagę. Tydzień należy do Was, moi kochani, natomiast poniedziałek jest takim dniem, kiedy trzeba coś wyczyścić, tak? Wyczyścić, Trzeba zadziałać, trzeba iść po coś, trzeba zadziałać przede wszystkim, bo tutaj jest pokazane, że część z Was może być po chorobie lub ma chęć odpocząć lub będzie odpoczywać, a tu jest pokazane oczyść sobie drogę do dobrej energetyki. Moi drodzy, małym nakładem pieniędzy wy dokonacie jakiegoś wyboru, ale jednocześnie związanego z intuicją, tak? Tutaj intuicja Państwa nie zawiedzie. Jest jakiś wyjazd, się szykuje, jest tutaj jakaś impreza, ale jednocześnie dobry czas na zarabianie pieniędzy, czyli coś stworzycie, coś na to, na co czekaliście, a być może to, czego się nie spodziewacie już, bo coś tak jakby obumarło dawno, nagle się odezwie, coś związane z finansami, jakiś pomysł, mało tego. Jeżeli po coś idziecie, coś będziecie tworzyć, to uwierzcie w to, że małym, małym wysiłkiem bardzo dużo uda się Wam osiągnąć. Mało tego, przez cały tydzień małe, duże zwycięstwa przed Wami. Będziecie w dobrej energetyce, bo to jest budzenie się barana do życia i to bardzo mocne, silne w emocjach, dużo jest emocji, ale jednocześnie jest Wasza energetyka i ona nie jest zaburzona. Tu jest każdy trygon jest, tutaj jest każdy żywioł i on jest w pełnej równowadze, czyli nie powinno być źle. Jeżeli coś tam się działo pomiędzy Wami a Waszymi partnerami, to myślę, że zakończy się te sytuacje, które są w tym tygodniu, zakończą się bardzo pozytywnie, pojednaniem, pogodzeniem. Jest jakiś konsensus między Wami, czy między Wami w partnerstwie prywatnym, czy między Wami w partnerstwie zawodowym, moi drodzy. Jeżeli chodzi o samotnych, no to czas po jakiejś stracie na tego oczekiwanego, czekanego, na tą czekaną, oczekiwaną. Macie szansę na poznanie kogoś bardzo wartościowego, kogoś, kto ma głęboką intuicję, kogoś, kto pociągnie Was, ale nie fizycznie, tak jakby nie od razu fizycznie, a bardziej bym powiedziała, że mentalnie, bardziej duchowo, ale z tego może się narodzić coś naprawdę bardzo pięknego. Jeżeli chodzi o związki, to tutaj zakończenie jakiejś waśni, wejście w coś nowego, ale jednocześnie powiedzenie sobie, odpowiedzenie sobie tak naprawdę, drogi baranku, musisz sobie odpowiedzieć, czy to jest ten partnerka, czy to jest ten partner, czy to jest ta partnerka do życia, ponieważ tu się pokazuje, że twoje wnętrze aż się wyrywa, żeby coś powiedzieć, żeby coś zadziałać. To jest tak jakby czujesz jakąś blokadę od swojego partnera, ze strony swojego partnera, natomiast to wszystko, co powiesz, i powiem tak, im powiesz to delikatnie, im będzie to naprawdę bardzo zgodne, tak jakby z twoją duszą, to masz szansę na wielkie zwycięstwo i mało tego, nie bój się, że partner, partnerka cię nie zrozumie. Jeżeli chodzi, <clears throat> moi drodzy, o zdrówko, To tutaj mamy układ rozrodczy i na to zwracamy, kochani, uwagę, bo tutaj jest coś z wodą też jednocześnie związane, ale uważamy, bo tutaj są kości i tutaj jest cała podstawa, czyli całe żebro, jak to się mówi, czyli kręgosłup po całości, moi drodzy, na to zwracamy koniecznie uwagę. Może być serduszko, ale może być też wątroba. Także tak to widzę, drogie baranki. Pozdrawiam serdecznie, kochani, do kolejnego czytania. Ale nieźle. Bardzo fajny horoskop. Lecimy byczki, lecimy byki. <clears throat> Jeżeli ktoś może, to niech zrobi czasówkę, dobrze, bo powiem szczerze, że <clears throat> ciężko mi z tą czasówką <laughs> zawsze za tą czasówką nadążyć, moi drodzy. Dobrze, lecimy byczki. Co dla tych naszych byków na ten tydzień szykują nam karty. As kielichów, podobne energie. Rycerz denarów, podobne. Szóstka buław, no piękne karty, dziesiątka kielichów. Czyli powiem tak, dla samotnych brylujcie, znajdziecie, rozglądajcie się, a zostaniecie dostrzeżeni też jednocześnie, tak? Coś dostrzeżecie. No tutaj troszeczkę jest takiego koniec zbijania się, maluje swój świat na nowo w miłości. Bardzo dobrze, bardzo dobrze, bardzo mi się podoba. W pracy jest tu jakieś oczekiwanie, ale chyba na jakieś zwolnienie albo na powrót, no może być na powrót do pracy, ale bardziej bym powiedziała, że na jakiś odpoczynek, odpoczynek na chęć odpoczynku, bo tutaj się u Was dzieje, albo na odejście z pracy, tak, bo też może być, bo tu się pokazuje, że we wszystkim macie czystą drogę. To jest tak jakby coś, nawet nie znacie tej siły, dlaczego ona tak działa na Państwa, dlaczego tak oddziaływuje, ale pokazuje się, że w każdej dziedzinie życia tak naprawdę chcecie postawić na nowość i tutaj jest tak jakby coś Was parło, to jest tak jakby niewidoczna siła, ale ona każe Wam coś zmieniać w życiu. No i dobrze, jeżeli nie wiecie, co macie zmienić, no to tak naprawdę sprawdźcie sobie, w jakiej dziedzinie życia kulejecie, gdzie Wam się coś nie podoba, gdzie, bo tu jest pokazane, że będziecie coś zmieniać i mało tego, macie to zrobić. Dlaczego? Dlatego, że odniesiecie olbrzymi sukces z tego tytułu, mało tego, prawnie Wam się coś uda. Jeżeli chodzi o pracę, chyba najbardziej będzie chodziło o pracę, o to, co robicie, czym się zajmujecie, więc moi drodzy, śmiało do przodu, bo tutaj jeżeli będziecie zmieniać pracę, jeżeli chcecie coś tutaj zadziałać i zrobić dla siebie, coś zmienić, być może inny kierunek w pracy, być może coś dodatkowego, to macie zielone światełko w tym tygodniu, pokazuje mi się to bardzo, bardzo ładnie. Moi drodzy, <clears throat> energetyka sprzyja wielkiej miłości, tworzeniu, zabawie, dzietności, rodzeniu, jak to się mówi, tworzeniu życia, tak, jednocześnie, bo tu jest pokazane, że możecie pomalować ten świat, drogie byki i byczki, które tak jakby są w wieku rozrodczym, to jest to tydzień dla Was, czy dla Waszych partnerek, czy dla Waszych partnerów, tak jakby bardzo mocno taki zaakcentowany na dzieci. I to jest czy poczęcie, czy narodziny, czy wieści o dzieciach. Coś tutaj się będzie, kochani, w tej materii działo. Jeżeli chodzi o pracę, no to jest bardziej takie oczekiwanie, czy odejść, czy nie odejść, czy coś stworzyć, czy nie stworzyć, czy iść w czystą drogę, czy oczekiwanie, tak, oczekiwanie, ale jednocześnie jest to jakieś zamrożenie, jest jakiś odpoczynek od tego, czyli albo mam dosyć tej pracy, albo coś zmieniam i zostawiam coś za sobą, idę po coś nowego, ale będzie to tylko i wyłącznie z korzyścią dla Państwa, moi drodzy. Jeżeli chodzi o samotnych, no to zielone światełko. Powiedziałabym, że <clears throat> dajcie zakończyć, dajcie tak jakby zakończyć tej swojej energii, bo to jest pokazane, że tak jakby byk się boksuje sam ze sobą, ze swoimi myślami, ze swoimi dążeniami, ze swoimi aspiracjami, postrzeganiem partnera, potencjalnego partnerki i tak jakby odrzuca coś. Odrzucacie osoby niepotrzebnie. Nie ma ludzi doskonałych, nie ma ludzi idealnych, tak? Jak ktoś jest na zewnątrz idealny, może się okazać, że jest nieidealny w środku, tak? Albo odwrotnie, vice versa. Natomiast to jest pokazane, że macie zielone światło do poznania kogoś na długo, długo, długo i będzie to długo i szczęśliwie, bo to jest malowanie piękne świata, to jest tak jakby zwyciężam, odkryłem eurekę. Tak, to jest ta osoba, czyli dajcie sobie zielone światło, bo wielka szansa na to, że możecie kogoś w tym tygodniu spotkać. Może być to osóbka troszeczkę młodsza od Was. Jeżeli chodzi o związki, no to tutaj jest bardziej właśnie te poczęcia, tutaj ta miłość, tu jest jakieś tworzenie, ale jest dobra atmosfera, ja bym powiedziała. Jeżeli już coś, to wy macie jakieś muchy w nosie, kochani, bo tu nie widzę, żeby partner, partnerka do Was mocno podchodził, podchodziła. Możecie być tak jakby z partnerem, oczekujecie, bo ktoś jest w podróży, tak? Czyli partner, partnerka może być w podróży, ale tu jest spotkanie, wielka radość. Troszkę będzie krzywości, będzie takiego nosa, będzie takiego krzywego nosa, ale wszystko się później uładzi. Mało tego, mówimy, moi drodzy, w partnerstwie mówimy, w małżeństwie rozmawiamy, tak mówimy, jeżeli jesteśmy z partnerem, pokazuje się, że rozmowa coś stworzy, że rozmowa pozwoli Wam razem pomalować świat na nowo. Mało tego, coś fajnego, coś nowego się zadzieje. Mamy dwa asy i mamy głupca, kochani, i mamy szóstkę buław, czyli to są karty zwycięzcy, tak, karty. To są karty, które mówią o tym, że będzie dobrze się działo. Mało tego, jest jakaś impreza, coś się tu Państwu szykuje rodzinnego czy towarzyskiego, ale coś bardzo fajnego. Jeżeli chodzi o zdróweczko, <clears throat> moi drodzy, to tu mi się pokazują oczy, pokazuje mi się woda, Ale jednocześnie są kości, natomiast ja bym powiedziała, że bardziej wracacie do zdrówka, tyle tylko, że uważajcie na jakieś przewrotki i na zawroty głowy, bo tutaj mogą być jakieś ciśnieniowe sprawy, więc tak to widzę, drogie byczki. Pozdrawiam serdecznie, kochani. Do kolejnego czytania. Hej. Lecimy bliźnięta. Lecimy bliźnięta. Zobaczmy, co też karty szykują bliźniętom na ten tydzień. Czysta droga. Giermek kielichów. Siódemka mieczy. Siła. Zdrada ze strony osoby młodszej, oszustwo jakieś, kanciarstwo, ale jednocześnie, drogie bliźnięta, pokazuje mi się, że względem osób młodszych od siebie, żeby dostać czystą drogę, tak jakby jeżeli chodzi o pracę, czy nawet o życie, to macie wielką siłę i sposobność do tego, żeby wykazać się sprytem i dyplomacją, dokładnie takim samym sprytem, jak dana osoba. I wszystko wróci do normy, nie powinno być źle. Jeżeli chodzi o pracę, uwaga, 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 bo tutaj jest, ja bym powiedziała, że nie jest to tydzień na zarabianie pieniędzy. A nawet jak jest, to nie jest to tydzień tak jakby na planowanie pieniążków, na planowanie zarobkowania, planowanie nowych inwestycji. Wstrzymajcie się, w szczególności, przepraszam kochani, w drugiej połowie tygodnia, czyli powiedzmy, myślę, środa po południu, nie załatwiamy już żadnych spraw. Pokazuje mi się, że do soboty macie Państwo, tak jakby jest to jakiś alert, wielki dzwonek, uważaj, tak? No ale oczywiście to od Państwa zależy, to są tylko i wyłącznie karty, natomiast macie, tutaj jest jakiś cesarz, to jest ktoś, kto uważa, że jest ponad prawem. Mamy siódemkę mieczy, mamy wieżę, tak? I jeszcze coś dojrzewa w ciszy, w samotności. O czymś nie wiecie, ale to jest jakaś zdrada, to jest jakieś oszustwo, ale też jednocześnie możecie na dobre w swoim życiu pożegnać kogoś, tak? Czyli takiego kogoś, kto jest bardzo niedobry lub był bardzo niedobry względem dla państwa, tak? To tutaj możecie się, tu są rozstania, tu są, ale to są takie jakieś krzywości wielkie, wielkie takie nieładne energie, o tak bym powiedziała, ale macie przez to przejść, bo później budujecie, podnosicie się, tutaj przyjaciół nie brakuje, natomiast uważajcie, bo coś dojrzewa, tutaj może być to, słuchajcie, osoba starsza, <clears throat> osoba, ja bym wiem, Znaczy starsze, no bo osoba do 55 roku życia może być to skorpion, może być to baran, a jeżeli chodzi, bo też jest i osoba młodsza i tutaj na to zwróćcie uwagę, w szczególności osoba młodsza, może być to rak, może być to ryba, może być to skorpion, tak? Natomiast najbardziej pokazuje mi się rak, więc na to, kochani, zwracajcie uwagę w tym tygodniu. Moi drodzy, jeżeli chodzi o pracę, nie bójcie się, że będzie chwila zachwiania, jeżeli chodzi o energię pracy, energię pieniążka, bo później coś dobrego wróci. Natomiast poczekajcie, tak? Ja w szczególności ta druga połowa to jest 3 dni dosłownie, to nie jest coś, co Państwa z życia wyklucza, tylko tak jakby większa ostrożność w podejmowaniu decyzji, a w szczególności decyzji biznesowych, czyli jeżeli coś macie załatwić, to od poniedziałku do środy. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o energetykę, to jest jakiś taki spadek leciutki energetyki. Tutaj jest coś, co przytłacza, tutaj jest coś, co tak jakby Państwu nie daje się podnieść, ale już z końcem tygodnia, patrzę niedzielę, ładnie się zakańcza tutaj, bo tu jest pokazana piątka denarów. Piątka denarów w energetyce, w zdrowiu to jest wielkie zubożenie, takie ubóstwo, że nie chcę, żeby mi się tak chciało, jak mi się nie chce, tak? Natomiast koniec tygodnia to już jest siła, pokonanie. Mało tego, wyjdziecie dużo mocniejsi. Mało tego, tutaj tak jakby, jeżeli chodzi o sprawy zawodowe, to macie przyjaciół, tak? Kończy się jeszcze jakimś słoneczkiem, wielką radością, nowym sposobem spojrzenia i myślę, że to, co będzie dotyczyło drugiej połowy tygodnia, w szczególności od środy po południu do soboty, to bym powiedziała, że będzie to zbawienne, bo tutaj inaczej na coś spojrzycie, przybierzecie tak jakby inaczej podejdziecie do pracy, inaczej podejdziecie do osób, z którymi współpracujecie, inaczej podejdziecie tak jakby do życia, coś odkryjecie. Jak to się mówi, lepiej późno niż wcale, tak? Jeżeli chodzi, kochani, o samotnych, to pierwsza połowa bardzo Wam sprzyja. Nowa fajna znajomość, osoba troszkę, no sporo młodsza bym powiedziała, ale fajna osóbka. Natomiast w drugiej połowie tygodnia uważałabym z tymi znajomościami, bo one nie będą wnosiły nic dobrego do Waszego życia. Jeżeli chodzi o związki, jest tutaj jakaś awanturka, ale jeżeli jesteście, drogie bliźnięta, jeżeli jesteście paniami, no to Was wkurzy, ale to tak dosłownie, jak to się mówi, aż do piany wkurzy Was wasz partner, tak? Wasz partner, bo tutaj będzie chciał Was bardzo mocno gdzieś tam, no, spionować, tak? Jeżeli to Wy jesteście mężczyzną, moi drodzy, to uważajcie, bo tak jakby nie przerzucajcie pracy na rodzinę, nie przerzucajcie swoich niepowodzeń, tak naprawdę swoich własnych, nie przerzucajcie na rodzinę, bo nic to dobrego nie wróży, tak, bo to jest tylko jakieś rozjątrzenie, a w szczególności, bym powiedziała, czwartek po południu, piątek, naprawdę buzia na kłódkę, nie mówimy nic. Przejdźmy przez ten dzień. Jeżeli możecie, macie taką możliwość, to dosłownie gdzieś tam w swoich myślach na spokojnie Przeanalizowanie, przemielenie, ale tego pomalutku, spokojnie, bo wszystko przepięknie minie i wszystko się uda. Pamiętajcie, sytuacje z tego tygodnia, wiadomości z tego tygodnia prowadzą Was do dużych zmian, które są bardzo korzystne, ponieważ przyjaciele są, przyjaciele pomagają, a jednocześnie macie słoneczko, czyli zacznie się kolejny bardzo fajny tydzień. Jeżeli chodzi o zdrówko, <clears throat> jeżeli chodzi o zdróweczko, to uważamy, to znaczy powiem tak, jeszcze jest w tym tygodniu pożegnanie kogoś, tak? Pożegnanie kogoś, rozejście się z kimś, być może z dobrze płatną pracą lub ktoś Was po prostu będzie chciał oszukać w tej pracy, czyli też na to zwróćcie uwagę w tej drugiej połowie, bo to jest pokazane, że w pracy jest coś niedobrego, jest tam zarzewie, tutaj ktoś się przygląda, tu się ktoś patrzy, tu jest wieża. Cesarz jest osobą, jest uzurpatorem, ale jednocześnie przy tych kartach bym powiedziała, mimo że on jest w pozycji prostej, to ja bym powiedziała, że tutaj jest jakiś oszust, jest tu jakiś kanciar, tu jest jakieś kanciarstwo, więc na to zwróćcie, drogie bliźnięta, uwagę, w szczególności czwartek, piątek. Natomiast w pracy może się zakończyć tak jakby na chwilę, jak to się mówi, wizja dobrego zarobkowania. Natomiast w przyszłym tygodniu wszystko wraca do normy, a nawet bym wręcz powiedziała, że z innym BHP, ale całkowicie inna forma, inaczej zrobione, inaczej coś zorganizowane. Także tak to, kochani, widzę. Jeżeli chodzi o zdróweczko, to energetyka, natomiast tak jakby uważamy, to może być problem z sercem lub z czymś, co jest związane z kręgosłupem lub blisko kręgosłupa. Także tak to, kochani, widzę. Pozdrawiam serdecznie, drogie bliźnięta. I lecimy raki. Jeszcze potachujemy chwilę. Co też dla tych naszych raków przygotowały energię. O, coś tu wyskoczyło, więc wyjmiemy. Dla raków świat, czwórka kielichów, rycerz kielichów i eremita. Mądrość, duża mądrość, tak jakby coś odkryjecie, coś się zakończyło, będziecie potrzebowali, coś pozytywnie się zakończyło, albo nie będziecie chcieli, albo po prostu chcecie jakiegoś zakończenia czegoś, bo coś nie potrzebujecie nowej podniety, potrzebujecie czegoś nowego, potrzebujecie czegoś, co ma przyjść do Was. Tak, i to jest wielka szansa, że przyjdzie do Państwa. Natomiast tak jakby macie być na tym skupieni, bo tu się pokazuje, że świat jako świat, wielki świat, czy ludzie, czy otwarta przestrzeń, czy podróżowanie temu nie sprzyja. Potrzebna jest Wam troszeczkę samotność, odizolowanie, żeby coś osiągnąć i żeby tak jakby trafić na ten pomysł, który jest Państwu potrzebny na przyszłość. <clears throat> Zobaczymy dalej. Energetyka nie jest zła, natomiast uwaga na oczy, tak? Na oczy i tutaj są jakieś przeziębienia, coś związane też z hormonami jednocześnie, a w szczególności z jedną połową buzi. I lecimy. Powiem tak, energetyka w pracy do kitu. Troszeczkę do kitu, bo tu się pokazuje, że tak jakby zakończyłam jakieś plany, jest coś, tak, było coś związane, coś ogarnąłem, ogarnęłam, natomiast nie mam chęci i ochoty podróżować. Ja po prostu chcę zrobić coś, bo nie chcę w czymś walczyć. Tutaj tak jakby ktoś Wam przeszkadzał w czymś, tak jakbyście mieli niby przyjaciół, a jednocześnie oponentów w swojej pracy. Nie do końca, tak jakby Wy potrzebujecie spisać swój los na nowo, coś stworzyć na nowo, być może nowa działalność, być może nowy pomysł, wdrożenie czegoś. Natomiast tak jakby dla Państwa pokazuje się, że jesteście, moi drodzy, w takiej energii, że muszę o coś walczyć, ale to mnie zubaża. Tutaj te podróże, bo to jest podróż, tak? Mamy tutaj podróżowanie. Ten świat zaczyna mnie mocno męczyć, tak? I tutaj będziecie coś zmieniać. Myślę, że będziecie coś zmieniać odnośnie pieniędzy, odnośnie pracy i to będzie główny nośnik na ten tydzień, moi drodzy. Jeżeli chodzi o samotnych, nie sądzę, żebyście byli mocno zainteresowani jakoś za mocno tą płcią przeciwną, czy tą samą, tak, ale ogólnie osobami, jak to się mówi, do związku, aczkolwiek może się ktoś pojawić, ale od razu uprzedzam, że nie będzie to osoba bardzo żywiołowa, bardzo otwarta, będzie to osoba zamknięta jeszcze bardziej jak wy, drogie raczki, nie będzie taka emocjonalna, ale jednocześnie bardzo mocno może być pokrzywdzona przez los, tak? Czyli tak jakby jeżeli jesteście altruistami, jeżeli na tym właśnie takich ludzi przyciągacie do siebie, no to duża praca przed wami, żeby taką osobę otworzyć, tak, do siebie. Jeżeli chodzi o związki, to tutaj są jakieś rozmowy, ale też jest jakaś walka. Tutaj partner, partnerka nie do końca rozumie to, co chcecie jej przekazać, to, co jest wam potrzebne. Tutaj tak jakby nudzi was coś, może rutyna, może codzienność, nie umiem odpowiedzieć, ale macie tak jakby, nie chcecie na coś patrzeć, nie chcecie czegoś słuchać, a pasowałoby, moi drodzy, jeżeli nie możecie się pogodzić, jeżeli tutaj są jakieś między wami waśnie, to dosłownie powiedzieć, potrzebuję odrobinę oddechu, potrzebuję odrobinkę pobyć sam, sama, tak, sam, sama ze sobą i będzie wszystko w porządku. Dlaczego? Dlatego, że największą, tak jakby wydaje mi się, największym zgrzytem dla Państwa jest tutaj Wasza praca. Jeżeli chodzi o tą pracę, no to tutaj będziecie mieli jakąś zagwozdkę, tutaj być może trzeba, no coś trzeba zmienić, tu trzeba z czymś zadziałać, a Wy po prostu czujecie się czymś bardzo mocno przeciążeni albo brakiem jednocześnie, tak, bo to jest pokazane, że tu jest jakiś brak, tu mogą być podróże do pracy, tu być może trzeba wyjechać w świat, ale partner, partnerka staje okoniem, tak, więc tutaj trzeba tak jakby odrobinę odpocząć i wtedy porozmawiacie i wydaje mi się, że nie będziecie się zbijać ze ścianą.
Jeżeli chodzi o zdróweczko, moi drodzy, to pokazują mi się bardzo mocno hormony i głowa, myśli, emocje. Tutaj tak jakby wasz mózg pracuje 24 godziny na dobę, nie odpoczywa, czyli zwracamy uwagę na emocje, ale tak jakby i nie myślcie cały czas o pieniążkach, o materialnej stronie życia, bo tak jakby im bardziej będziecie myśleli, tym bardziej będziecie się zderzali ze ścianą. Dajcie głowie odpocząć, a dobre pomysły, myślę, że dobre rozwiązania same do Państwa przyjdą. Pozdrawiam, kochani, serdecznie. Do kolejnego czytania, buziaczki, hej, pa.